Romuald Piątek dla YouTube'a o przestępstwie sądowym dotyczącym mej siostry w Olsztynie. Tu jest stempel Prokuratura Generalna, Biuro Podawcze. Z tym, że najpierw omówię sprawę. To dotyczy mojej siostry w Olsztynie. To było w jesieni 2008 roku. Otóż wykonawca remontu kanalizacji bloku, gdzie ona mieszka, to uszkodził kabel elektryczny. Pół osiedla nie miało prądu. Siostra do mnie dzwoniła i pytała się, kto będzie musiał zapłacić za naprawę kabla. Odpowiedziałem, że wykonawca. Okazało się, że wykonawca sfałszował jej podpis na zlecenie, by to wspólnota zapłaciła za naprawę kabla, więc siostra zgłosiła to sfałszowanie na policji i co się okazało? Kolesie policjanci, oczywiście kolesie wykonawcy, wraz z grafologiem uznali, że to ona podpisała zlecenie, więc zamiast wykonawcę oskarżyć o wyłudzenie kosztów naprawy, w tym sfałszowanie podpisu, to właśnie policjanci, a potem prokurator oskarżyli ją o fałszywe doniesienie, że to ona się podpisała pod tym zleceniem. I grafolog tak samo uznała, że to siostra się podpisała pod zleceniem na naprawę kabla. Tymczasem pominięto istotę sprawy, bo to jest artykuł 652 Kodeksu Postępowania Cywilnego, który cytuję. Zaraz my go tutaj znajdziemy. Jeżeli wykonawca przejął protokolarnie od inwestora teren budowy, ponosi on aż do chwili oddania obiektu odpowiedzialność na zasadach ogólnych za szkody wynikłe na tym terenie. No i siostrę, tymczasem jak to pominięto tą sprawę, no to siostrę posadzono na ławie oskarżonych. Włączymy się do sprawy i zawiadomiłem prokuraturę okręgową oraz sąd rejonowy o przestępstwie z artykułu 234. Tutaj, czy to będzie widać? Miejmy nadzieję. Tu jest. Artykuł 234 i 235. Tak w tym piśmie zawiadomiłem.
I to było skierowane do Sądu Rejonowego w Olsztynie. Drugi Wydział Karny, ale z tym, że to samo pismo było w prokuraturze okręgowej. Teraz tak, okazało się, że wykonawca skierował groźby wobec siostry, że jak się będzie stawiała, to stanie się krzywda jej, jej córce, albo wnukowi, albo żonie wnuka, która była w ciąży. Siostra została mocno zastraszona, czyli dokonano przestępstwa z artykułu 245 kodeksu karnego. Ten kodeks karny, już tutaj artykuł 245, zmuszanie świadka. Kto używa przemocy, i to nie tylko, bo kto używa przemocy lub groźby bezprawnej w celu wywarcia wpływu na świadka, biegłego, tłumacza, oskarżyciela lub oskarżonego, podlega i tak dalej. Tymczasem, co się okazało, że wobec tego absurdu sprawy sędzia Beśko umorzył sprawę, zamiast siostry uniewinnić oraz skierować sprawę do prokuratury, zaś z prokuratury, która wniosła akt oskarżenia przeciwko siostrze, przyszło pismo, że odmówiono wszczęcia śledztwa. I tu jest pismo z prokuratury, że przekazano sprawę do prokuratury rejonowej Olsztyn Północ w Olsztynie i tymczasem 21 kwietnia 2009 roku napisano zawiadomienie o odmowie wszczęcia dochodzenia i powołano się tylko i wyłącznie artykuł 245 kodeksu karnego. A przecież to było wniesienie fałszywego oskarżenia, to jest artykuł 234. Już. Fałszywe oskarżenie. Kto przed organem powołanym do ścigania lub orzekania w sprawach o przestępstwa Fałszywie oskarża inną osobę o popełnienie tych czynności, tych czynów zabronionych lub przewinienia dyscyplinarnego, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. A 235 to jest fałszywe dowody. Kto przez tworzenie fałszywych dowodów lub inne podstępne zabiegi kieruje przeciwko określonej osobie ściganie o przestępstwo, w tym i o przestępstwo skarbowe i tak dalej, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Tam jest tylko i wyłącznie mowa o zastraszeniu z artykułu 245. No, co ja zrobiłem? Odczekałem swoją chwilę, bo dołączyłem do mojej sprawy. I tak jak tu na początku, 9 sierpnia zostawiłem pismo w prokuraturze generalnej. No, a z prokuratury generalnej ta sama prokurator bandyta Anna Czarnecka, która właśnie w mojej sprawie też tylko sobie pisma odsyła, odesłała oczywiście tylko do prokuratury apelacyjnej w Białymstoku, a ta przekazała gdzie? Do prokuratury okręgowej. A prokuratura okręgowa gdzie odesłała? No wiadomo, do prokuratorów bandytów z prokuratury rejonowej Olsztyn Północ. Właśnie ta prokuratura, która nie rozpoznała istoty sprawy, która wniosła fałszywy akt oskarżenia oparty na fałszywych dowodach, pomijając całkowicie istotę sprawy artykułu 652 Kodeksu Cywilnego, no to sobie napisali, że w związku ze złożonym przez pana w dniu 12 sierpnia 2010 w Prokuraturze Generalnej w Warszawie pismem do sprawy o sygnaturze 1DS 153108 i postępowania 1DS 229908 uprzejmie informuję, że w postępowanie o sygnaturze 1DS i tak dalej, postępowanie sądowe 2K 143708 w dniu 9 lutego zostało prawomocnie zakończone wyrokiem, który jest obecnie prawomocny, a jednocześnie brak jest podstaw do jego wzruszenia. No, stara śpiewka. Odnośnie postępowania w sygnaturze 1DS 08, kierując się treścią artykułu 265 ustawy 1 Regulaminu Wewnętrznego Urzędowania Powszechnych Jednostek Organizacyjnych Prokuratury, uprzejmie informuję o możliwości pozostawienia bez biegu następnych pism w niniejszej sprawie, o ile nie zostaną w nich przedstawione nowe okoliczności uzasadniające wznowienie i kontynuację prawomocnie umorzonego postępowania przygotowawczego. No przecież to jest bezczelne tylko chamstwo, no jak inaczej to można powiedzieć? No przecież istota sprawy jest, że to wykonawca odpowiada za szkody, które on dokonał, tu w tym przypadku uszkodził kabel elektryczny. A przecież w końcu wyszło tak, że wspólnota zapłaciła, bo dyrektorka też została zastraszona i się rozeszło niby, tak? A to jest przecież przestępstwo. Prokuratura nie ściga prokuratorów z niższych szczebli, tylko kryje przestępstwa. I taka jest właśnie prokuratura generalna. I to będzie coraz bardziej, bo w tej chwili prokuratury coraz bardziej stają się, tak jak one niby chcą, niezależne. I wystarczy mieć znajomego policjanta, prokuratora, sędziego i jest się bezkarnym. No i cała taka sprawa. No i jeszcze raz przypominam sygnaturę akt. To jest drugi karny, oczywiście Sąd Rejonowy Olsztyn, drugi karny 1437/08. Sędzia Beśka.